Wielkanocny poniedziałek, śliczna pogoda. Jadę na lokalną pętlę, zobaczyć u sąsiada, co słychać, czyli niemieckie szutry i bezdroża. Ale jadę, jadę, zamontowałem taką torebusię na kierę, ale jadę i ona takie dziwne dźwięki wydaje. Zaraz może uda się to zarejestrować. O! Było. Przy takich nierównościach jakieś takie popiskiwania. Z czego to wynika? A może od przodu zajrzymy? Czy tu jest wystarczający prześwit pod oponą? A czy między oponą a torebką? Potem zerknę na to, bo to może być powodem tego. Te piszczenie to może być ocieranie o oponę przy nierównościach. Trzeba będzie sobie jakoś z tym poradzić. Ale sztosik ścieżeczka. A ścieżka zaraz za dobrą. Tam słupki. A my na Underpole?
Tak, tylko w te drzewa musimy wjechać.
A tam dookoła.
Tam
Taką podłogę lubimy.
lubimy bardzo. Tam będzie jeszcze taki fajny mostek, coś.
Kolega tereny.
Dzięki, że mnie zabrałeś na tą wycieczkę dzisiaj tutaj.
Proszę.
Główny planer trasik.
Polecam się, chyba zrobimy jakiś tutorial z planowania tras.
Nie wiem, on zaplanował, ja tylko tu wgrałem. Jedziemy po czymś takim.
Zobaczymy, jak będzie dalej.
Były szutry, to teraz kawałek po czarnym. No dobra, po czarnym było z trzysta metrów. Ale bruczek. Ej, nie oszukuj. Nie wiem, ile razy dzisiaj padło już to słowo, ale jest tu pięknie. Naprawdę warto przejechać w te rejony, jest prześlicznie. Jak dotąd niespełna sześćdziesiąt kilometrów, full mix nawierzchni, minimalna ilość asfaltu, eee, sporo szutrów, ogólnie bezdroży, bruków trochę, no i piękne widoczki. O, tu waser mają chyba.
Jest?
Dzień dobry.
Ja?
Jakaś miła pani. Mówi po polsku w Niemczech.
Dziękujemy. Mogę? Rozumiem. Pracowała pani w Polsce?
Ja studiowałam w Polsce.
Studiowała gdzie? W Warszawie?
Córka też.
Tak?
Ona w Krakowie, ja w Poznaniu.
Super. No to trafiliśmy.
A wy gdzie jedziecie?
Godzinę jedziemy, szukamy wody, żeby sobie nalać i trafiliśmy do kogoś, kto po polsku rozmawia, ale się trafiło, nie? No, no.
I teraz którędy przez Legnicę wrócicie?
Nie wiemy jak. Mamy trasę, trasę wgraną w urządzenie, w Garmina, on nas kieruje.
Zaraz. On nam kieruje, bo ułożyliśmy sobie w domu
On mówi, gdzie skręcić. Także bardzo fajnie.
Fajnie.
Unikamy asfaltów, tylko jeździmy takimi szutrami, brukami.
Bruki, pola, szutry. Dziękujemy
Dziękujemy bardzo.
Nie ma za co?
serdecznie, wszystkiego dobrego.
Dzięki, do widzenia.
Danke.
Powodzenia, bitteschön.
Dzięki. Ale fajnie, co?
Fajnie, no. Idziemy jeszcze tutaj.
Szerokiej drogi.
O, super, dziękujemy. To do widzenia.
Do widzenia, wszystkiego dobrego, serdecznie dziękujemy jeszcze raz.
Ładnie.
Ładnie, ładnie. Oj, oj.
Nie chciałbym to.
No i były szutry, asfalty. To teraz musi nastąpić klasyka na koniec. Piach.
Piasek nieagresywny.
Takie przygotowanie pod pierwszą edycję Shooter Mastera. Ciekawe, czy też będzie Piasek Master.
Uwaga.
Tak jak w zeszłym roku. A tutaj takie coś.
Ojej!
Oj, oj. O.
O panie!
O. No i koniec yy, podróży po niemieckiej stronie. Wjechaliśmy, przekroczyliśmy granicę w Stolcu. Taka ładna miejscowość, wiem. Ładna nazwa miejscowości. Kierujemy się jeszcze przez rezerwat Świdwie. I będzie koniec podróży na dzisiaj. sto dwadzieścia kilometrów około wyjdzie po pięknych, okolicznych niemiecko-polskich ścieżkach, brukach, duktach, bezdrożach i pięknych szutrach. To był dobry dzień. No i dobra, dzisiejszy trip zakończony. Pamiętacie, jak na początku wspominałem o tej, o tych dziwnych dźwiękach takich, no to były dźwięki tej torebusi. Po prostu za, jak była obciążona, tam wiozłem te wszystkie potrzebne na dzisiaj rzeczy. Ocierała oponę, więc zrobiłem modyfikację mocowania. Ta torebka ma tutaj z tej strony e, takie kieszonki, w których jechało zresztą GoPro z tej strony. Fajna sprawa, bardzo pożyteczna, yy, praktyczna. Yy, szybko można wsadzić kamerkę i wyciągnąć. No ale ona ma takie zabezpieczenie tutaj od góry. To się znajdowało tutaj, oplatało tą kieszonkę, więc zaciągnąłem to z góry, podciągnąłem torebkę, yy, no i przestało, yy, przestało wydawać te dziwne takie irytujące dźwięki. A sam rower Flu.
Jest to czeska marka, a właściwie to czeski właściciel w tej chwili w posiadaniu tej marki, bo tak naprawdę to jest marka Syntesi. No jest to marka, która producent, który robił między innymi y, rowery Guerciotti, które jeździły w zawodowym peletonie kolarskim. Mm, cały rower w specyfikacji takiej jak tu widzicie na karbonowych kołach Jan waży siedem kilo i sto gramów, także całkiem fajna waga. Torebka. Jest to torebka J R C. Mm. Miałem tutaj zapakowane dzisiaj wszystkie rzeczy, które ze sobą wiozłem. Miałem też drona, ale drona wiozłem na plecach, a tu w środku były wszystkie potrzebne rzeczy, które w razie defektu będę potrzebował, czyli dętka, klucze, takie tam rzeczy, które wożę na ogół w kieszonce, no a dzisiaj wsadziłem akurat do tej torebki. Jak na moje potrzeby raczej za duża, ale na tripy dwudniowe nada się idealnie. Flu. No to flu.